Leave the past behind. Just walk away. When it's over
Witam wszystkich, nazywam się Barbara Judin, jestem rodowitą lubelanką i od dziewiątego roku życia trenuję sztuki walki. W K jeden Fighting Center od roku trenuję M M A. dwunastego listopada stoczę pierwszy raz swoją walkę dla T F L. Em, To będzie mój debiut przed lubelską publicznością. Myślę, że to nie będzie zwykły start jak dotychczas na amatorskiej lidze M M A, więc, e, czuję odrobinę tej presji, ale myślę, że będzie dobrze, dam z siebie wszystko, pokażę się z jak najlepszej strony.
and the cracks begin to show.
Na co dzień trenuję, przygotowuję się w K jeden, em, głównie z Pawłem Latao. E, jest moim trenerem prowadzącym, e, pilnuje moich treningów. Em, niestety nie mam okazji sparować z dziewczynami, więc walczę zazwyczaj z chłopakami. Myślę, że dobrze mnie to przygotuje do tej walki. Zapraszam wszystkich na jubileuszową galę T F L dziesięć, e, wszystkich kibiców, e, fanów sportów walki, już dwunastego listopada.
Leave the past behind. Just walk away. When it's over and the heart breaks.